Uruchamiamy piec indukcyjny Mini M F. Na początku włączamy pompkę wody chłodzącej. Jak widać, mamy pojemnik z wodą. Układ chłodzenia czerpie wodę przez filtr. Tutaj, jak widać, jest przewód, który tą wodę usuwa na zewnątrz. Urządzenie pracuje w układzie zamkniętym. No tutaj jest osiem do dziesięciu litrów wody, także to powinno wystarczyć na cały cykl grzania. Uruchomione grzanie. Stopniowo zwiększamy nastaw, zwiększamy. Jaka jest temperatura grzania? Tutaj
Znaczy tutaj nie ma wskaźnika temperatury, jest moc.
włączamy zasilanie. Jak widać, kawałki naszego wsadu aluminiowego schodzą, schodzą w dół, topią się. Moc umownie jest tysiąc pięćset na wyświetlaczu. Dobrze, widzimy, że już, że już wsad się topi. Także odczekamy jeszcze chwilę i będzie można odlewać.
sześćset sześćdziesiąt dziewięć powierzchnia aluminium.
Temperatura mierzona na pirometrze sześćset sześćdziesiąt dziewięć. Jeszcze będziemy, jeszcze troszeczkę przegrzejemy metal i dopiero wtedy będziemy odlewali. Pirometrem. No tutaj temperatura mierzona na, na aluminium jest dziewięćset stopni, także można odlewać.
Ja skręcam moc na zero, wyłączam grzanie i odlewam to do naszej wlewnicy.
I grzanie.
Odstawiam tygiel. Marcinie, wdech. Widzimy y, takie wklęśnięcie, jamę usadową, y, wskutek skurczu związanego z krystalizacją. Odlewanie zakończone. Urządzenie, urządzenie chłodzi się. W instrukcji mamy, że mamy rekomendację, żeby zostawić na kilka minut. Ile to jest minut? No, kilka minut, do dziesięciu minut powiedzmy na chłodzeniu, więc zaczekamy, tego, zaczekamy z tym chłodzeniem. Po dziesięciu minutach wyłączymy urządzenie i będziemy oczywiście schładzali wlewek.